Przystanek Zawady. Przy... Następny przystanek Piątka Skargi. Dobra widzowie, tak w ogóle dzisiejszy odcinek jest sam Action i on jest mojego, ponieważ ja go dodałem do znajomych, więc tak w ogóle dzisiaj pojedziemy sobie na linii trzysta siedem kierunek. Jak widzicie, piszcie Piaski Zamiejskie, bo ponieważ dzisiaj jest nowy update, kozacki nowy update, który dzisiaj wszedł z okazji miliona dołączających w tej grze osób, więc właśnie razem z Action nagramy ten filmik dla was. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z Action, zostawcie suba i łapkę, a wtedy może go poproszę i on może się zgodzić. Okej, więc teraz jesteśmy w Piaskach Zamiejskich, teraz wjeżdżamy na Piaski Zamiejskie jeden, a jedna różnica następowała przed odcinkiem, właśnie jechałem sobie linią dwieście osiemdziesiąt cztery i właśnie jechałem sobie, więc to jest kozacko i myślę, że to jest kozacka linia, więc jedziemy dalej sobie trzysta siedem, tylko nie wiem dlaczego te, to nie działa, tylko z przodu, a z tyłu jest linia, ale dziwne jest to, że działa tylko z przodu, a nie z tyłu, okej, więc jesteśmy już na Piaskach Zamiejskich. I tak w ogóle, nie wiem czy już kończyć odcinek, więc zapytam się.
Co never mind. Ja nie wiem, co on pisze, ale napiszcie w komentarzu, co on pisze. Przyda wam serduszko. Nie wiem, co to oznacza, ale okej. Właśnie tak w ogóle będzie z dwóch tras tutaj i z powrotem na Psie Pole. Nie wiem, gdzie było to Psie Pole, ale on zaczął późno, więc właśnie w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie jednak na Psie Pole, więc zaczekamy, aż Action odjedzie i tak w ogóle zaczniemy naszą przejażdżkę. Jak zauważyliście, ręce mi się odłamały, a to dlatego, że mam niskiego skina po prostu i tyle. Możemy już... Już... O kurde. Możemy już zaczynać jechać. Nie, nieważne po polsku. Aha. To jedźmy. Dobra, ciekawe, kiedy pojedziemy. Nie będę miał postoi, ale co tylko nie będę mógł nagrywać, ale... Za ile min od, odjazd? No co? Ja nie jestem ciekaw, tylko pytam się, ponieważ każdy bus przecież ma własny odjazd. Jak właśnie ta linia trzysta siedem, która tutaj jest. No dobra, no to stoimy dalej na tym zadupiu. Nie jest to dosyć ciekawe, ale... Action to action. Za ile min... Um, Okej. Okay. Szybko, bo ponieważ wiecie, że ja nienawidzę tych o tej porze, więc okej, więc weźmiemy sobie F jedenaście. To jest taki przycisk, który powiększa wam ekran, więc okej, jest tutaj ten action i powiem wam, że skina ma fajnego. I w sumie też mam takiego fajnego skina, no bo nie mam tego, o, o, nie mam biletu. Nie wiem, czy mnie action przypomnie, czy nie, ale jak mogę mam nowego skina, tutaj jest, są takie mięśnie, więc naprawdę fajny skin. Sporo na niego wydałem. Chyba z trzysta robuxów na niego wydałem, więc bardzo drogo. Mam nadzieję, że zostawicie subka i łapkę i jedzie i zaczynamy odcinek. I taki są. No właśnie, taki są action. Więc totalnie to jest sobie gość. Okej, to już odjeżdżamy i się już szykujemy. Następny przystanek Piaski Zamiejskie dwa. E, nie będę są tak kartek, okej. Okej, no to mojego razu to jest nie kartka. Jezus. <laughs> Napiszcie w komentarzu Action robi tak, przyda was troszkę, ale Nie wiem, czy mi się zgodzę za to, czy nie, ale... Dobra, jesteśmy przy Piaskach Zamiejskich dwa, więc to jest linia dwieście osiemdziesiąt cztery i czterysta siedem, więc jeżeli chcielibyście kiedyś odcinek z tej owej linii, to zostawcie suba i łapkę, to wtedy przyjdę wam serduszko. Nie wiem, za ile to się ukaże, ale będzie odcinek z Adopt Me. Przepraszam, że, że nie ma ciągle Minecrafta, ale po prostu bardziej mnie interesuje Roblox Speech, ale był tam kiedyś filmiki, były tam kiedyś filmy z Minecrafta, ale to mało, więc no może kiedyś takie trochę też. Na Kapibara S M P, bo dawno nie było odcinka. Rzadko co mogę, rzadko co mogę zrobić do skoczka, więc nie wiem, jak to się stanie, ale będziemy tutaj z następującą trasą, okej. Okej. Po prostu chciało minąć ten przystanek, okej. No jedziemy dalej. No i teraz jedziemy chyba do Józefowa. A nie, to jest Wiślana i przez dalej do Wiślana. No i tym razem się zatrzymuje, bo on chyba po prostu może nie lubi wjeżdżać na ten kanał. Okej, więc jesteśmy sobie, jesteśmy sobie na Wiślanej. A na końcu zrobimy N teraz. To napiszę, okej. Mówię, co postanowiłem zrobić N S, nie wiem, jak go ocenić, ale napiszcie w komentarzach. Okej, więc teraz już wychodzi z Wiślana, teraz jedziemy do Józefowa Górnego. Tak w ogóle jeszcze się prezentuje tak trasa, że dobra, jesteśmy już w Józefowie Górnym, że co jest bardzo długa, więc niewiele nam zajmie, ale okej, tutaj jest Józefów Górny, Akademijna, więc... Więc tutaj kiedyś nie było tego, ale podobno nowy update właśnie jest tego, tego, że były milion osób i ich właśnie stworzył ten wielki update, okej, przynajmniej jest jakiś wielki autobus, sobie Action się nie zderzył, okej, co jest? Czy ten Action jedzie jak wariat? Dobra, no, okej, wiedziałam, że on ominie, bo bym tak napisał, no i pewnie by się zgodził. No co pan robi? No zobaczcie, co kierowca, ten autobus zatrąbił na mnie po prostu, zadrań, okej. Więc idziemy sobie dalej, powiem wam, że ten autobus jest niezły, ponieważ ja nie mam do niego dostępu, ale mam do niego dostępu, mam dostępu do całego Game Passu, ale tego konkretnego modelu autobusu to nie, więc po prostu sobie jedziemy normalną trasą, rozumiecie sobie, i to jest po prostu nieźle, okej. On tutaj skręca w lewo, jedzie on w stronę tego Podczela.
Więc y, Młynarski jeszcze ten odcinek i to tutaj w jedną stronę i w dwie strony jest właśnie ten zawady, więc po prostu z y, tamtego przystanku, na który staje ten autobus, właśnie zaczynałem nagrywać, jak właśnie wiecie. Okej, tutaj pewnie skręci w lewo, tutaj skręcimy w prawo. Więc teraz tutaj sobie skręcimy w lewo i mam nadzieję, że ten edit z Action się uda, więc naprawdę myślę, że to jest fajny gość, ale, ale on źle jedzie. Źle jedziesz. No kurde, zaatakowało się, bracha, no. A, przez Podczele, okej. Okej, bo on tutaj chyba na wilkę i on chyba dalej pojedzie prosto. Aha, hehe, a co? Dziwny jest ten gość, oczywiście. Hehe równa się dziwny gość, okej. To jest chyba przystanek w jedną stronę Sosnowa, więc wow. Tam jeszcze coś powstało, więc jeżeli chcielibyście, żebyśmy to zobaczyli, to po prostu oglądajcie ten filmik do końca. Okej, więc sobie jedziemy drogą. Powiem wam, że jest nieźle i teraz, gdzie wjeżdżam teraz? Wjeżdżam teraz do Raduszyńskiej. Więc chyba przystanek będzie po prostu Raduszyńska, tak? No i nie wiem, gdzie jest to Psie Pole, ale gdzieś tam chyba daleko, daleko stąd. Jest, jest, no. On tutaj jest znowu, tutaj są, to jest jeden blok i trzy domy. No nie wiem, czy to jest cały blok, ale on to jest dom kiedyś budowano takie kwadratowe, nawet... Na, nawet czasami przebywam w takim jednym domu, więc to mogę powiedzieć jedynie swojego prawdziwego życia, ale pojedziemy sobie, no i tutaj teraz skręcamy sobie do jakiegoś miasteczka. No i okej, tutaj jest chyba jakaś fabryka albo stacja samochodowej, nie wiem, napiszcie, co to jest. N Z. Górnictwo. Jest na N Z. To jest napisane, że jest na żądanie po prostu. N Z to jest w skrócie na żądanie. Co kosztuje? E, Game Pass. Przecież ten Game Pass nie kosztuje, przecież to jest to Tesco. Okej, to zobaczymy w sumie, gdzie jest. Dobra, to już jesteśmy na psim polu. Więc posłuchajcie widzowie, tak w ogóle to już będzie koniec tego odcinka. Więc zrobimy tutaj sobie jeszcze N S-a.
Więc tak w ogóle nie dziwię się, nie ma tego Game Passa. No i tak w ogóle nie ma tego Game Passa, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. I jeżeli chcielibyście kolejny z Action, to dajcie łapkę w górę. Siemano widzowie i do zobaczenia. Dobra, teraz będziemy sobie zanowić. No i jak mówiłem, do zobaczenia.